Yo, siemanko, witam się z Wami w kolejnym Tech Newsie i natchnęło mnie do tego Tech Newsa, robiłem właśnie podsumowanie tygodnia na IT Hardware i trafiłem na dwa takie newsy o chińskich kartach graficznych. Chińskich kartach graficznych, które miałyby mieć wydajność na poziomie 2080, 4060 i mam w związku z tym jedno ważne przemyślenie, bo pewnie zastanawiacie się, ok, często o tym mówiłem w swoich filmach, że potrzebujemy konkurencji, że konkurencja to jest najlepsze, co nas, konsumentów, może spotkać, jeżeli dostaniemy, wiecie, więcej producentów kart graficznych, więcej producentów procesorów, tak jak Intel dołączył do tego teoretycznie grona producentów kart graficznych jako trzeci. Na razie niewiele to w rynku zmieniło, ale może jakieś rokowania na przyszłość to daje, chociaż rynek jest tam pierońsko ciężki, bo no, rządzi tym rynkiem najpotężniejsza korporacja na świecie, czyli Nvidia. Korporacja brzmi tak pejoratywnie, chociaż AMD i Intel to też korporacje. Tak czy inaczej, no firma, która ma kasę jak lodu i może wszelkie starania no, ogrywać jak chce, opracowywać lepsze sprzęty, ale i Intel miał kiedyś taką pozycję względem AMD, a jak widać teraz role się odwróciły, więc w przyszłości też tak może być i to wie, może to karty Intela będą najpopularniejsze za lat 10, albo właśnie takie chińskie karty. Tyle, że z tymi chińskimi kartami mam takie niestety bardziej pesymistyczne przemyślenie. Nauczyła mnie tego jedna rzecz. Raz, że jedną z doświadczeń, jakie mnie nauczyło tego, że niestety raczej te karty nie będą dla nas, w sensie dla kraju zachodniego, jest sam początek mojego kanału i takie filmy, z których długo część widowni, kto jest starszych widzów, to znaczy takich dłużej oglądających mnie, może pamięta, jak robiłem o kartach graficznych, które pokoparkowe, po tym jak kryzys już dobiegał do końca, miałyby trafić do Europy. Dużo było takich newsów, więcej w nim było myślenia życzeniowego, tak patrząc z perspektywy czasu, niż jakiegokolwiek realnego. No i właśnie, tutaj to jest takie pierwsze doświadczenie. Kolejnymi doświadczeniami są karty, które obserwuję, które debiutują na rynku chińskim, nie bardzo debiutują na całym rynku zachodnim i to w portfolio takie karty ma zarówno AMD, Intel, jak i Nvidia. Intel rozpoczął premierę swoich kart od wypuszczenia jej tylko dla Chin, A380, AMD swoje karty spod szyldu GRE 7900 GRE najpierw wypuściło w Chinach, a dopiero kilka miesięcy później w świecie zachodnim. Obecnie w Chinach dostępna jest karta 9070 GRS obecnej generacji, a ani widu, ani słychu o tej karcie na rynku europejskim. Podobnie też Nvidia, która ma tam swoje 4090D, a teraz 5090D i nawet szykuje kolejną wersję. Robiłem Wam shortsa na ten temat, ale też wspominałem w poprzednim TechNewsie. Szykuję wersję V2 tejże 5090 i wiecie, 5090, tak jak ja mówiłem o tej karcie, że fajnie byłoby ją dostać na naszym rynku europejskim, no bo przecież 2000 zł tańsza 5090, oferująca tak naprawdę wydajność rdzenia właśnie jak bazowy model, ale tylko i wyłącznie mniej VRAMu, a cena 2000 zł mniej, więc tak naprawdę za krótszą szynę danych, która zaoferuje mniejszą overall przepustowość, ale nie powinno to drastycznie wpłynąć na wydajność w grach. Owszem, wpłynie, ale nie drastycznie, natomiast oszczędzamy 2000 zł. Przy czym 4090D istniało, czy też istnieje już od prawie 2 lat, a czy zobaczyliśmy tę kartę gdzieś na europejskim rynku albo w europejskich sklepach? No nie, z 5090D będzie podobnie. No i właśnie dochodzimy do sedna całego problemu. Podobnie, moim zdaniem, będzie też z chińskimi kartami graficznymi. To są karty graficzne, które ja pierwsze newsy na temat tego, że Chińczycy coś tam robią w swoich kartach graficznych, wypuszczałem już 3, może nawet 4 lata temu. I oczywiście to jest segment rynku, który w Chinach raczkuje. Oni się dopiero go uczą. Te karty, no jak widzicie, dupy nie urywają, 4060 czy też 2080 to nie jest jakaś topowa wydajność, wręcz żałośnie niska. Ale ktoś mógłby powiedzieć, dobra, żałośnie niska, ale jeżeli by mi to za 5 stówek sprzedali, bo tak nam się przecież kojarzy, że co z Chin to tanio, to bierę. Bierę, panie, w ciemno taką kartę o wydajności 4060 za 500 zł. No myślę, że nie tylko ty, ale naprawdę dużo osób, sam bym sobie taką kartę kupił, jeszcze nie wiem po co, ale no bym sobie kupił, żeby może jakiegoś zabawnego budżetowego kompa na niej poskładać za 1000 zł albo za 1500. Tak czy inaczej, no w teorii te karty mają taką wydajność kart, które wymieniłem, czyli 2080, 4060, ale to jest teoria opiewająca na benchmarki, jakieś niby tam testy w grach, ale no kto je widział, w sensie może jakaś mała chińska wioska, czyli kilkaset milionów ludzi, ale no my Europejczycy tego nie widzieliśmy za bardzo, czy też w ogóle kraj zachodni. Tak czy inaczej, dążąc do sedna już tego wszystkiego, to są karty, które są rozwijane od lat, które zaczynają osiągać coraz lepsze wyniki i za kilka lat mogą naprawdę osiągać wyniki już na poziomie generacji że tak powiem, analogicznych konkurencji zachodniej, amerykańskiej, w sumie nie, nawet nie zachodniej, to jest czysto amerykańska konkurencja w postaci Nvidia, AMD i Intela. Ale ja obawiam się, że o takich kartach, które by, wiecie, jak ktoś tak sobie myśli, fajnie chińskie karty, dobra, one, wiecie, będą takie tanie na zasadzie, może nie będą urywać dupy wydajnością, ale będą to takie karty właśnie 4060 za 500 zł, 5060 za 600-700 zł. Fajnie, chcielibyśmy mieć takie karty i one nie muszą być najszybsze, byleby były super wycenione, bo tak nam się to z chińskimi rzeczami kojarzy. To jest jeden problem. One faktycznie mogą być dobrze wycenione, ale tylko i wyłącznie zostaną na chińskim rynku. Tak jak karty, które Wam wcześniej wymieniłem, tak jak modele GRE powoli trafiały na rynek zachodni, jak modele D Nvidia w ogóle nie trafiają na rynek zachodni, to tym bardziej produkt w 100% chiński. Chińczycy zdają sobie sprawę, dobra, w perspektywie ponad dekady, lat kilkunastu, a nawet kilkudziesięciu być może tak, ale nawet jeżeli w ciągu kilku następnych lat, powiedzmy 5, Chińczykom uda się opracować realną konkurencję, to co zrobił Intel, na przykład uda się im dokonać tego, co zrobił Intel, czyli zaprezentować realną konkurencję nawet w najniższym segmencie albo średnim, to te karty, załóżmy, że faktycznie osiągną coś takiego za 5 lat. To moim zdaniem jest możliwe. Ale nie jest możliwe, aby takimi kartami zaczęli ofensywę na rynki zachodnie, bo z kilku powodów. Rynek chiński jest gigantyczny, jego zapotrzebowanie, jego chłonność na towary jest gigantyczna. Każda firma chce sprzedawać rzeczy w Chinach. Każda firma chce, żeby chiński rynek był dla niej chłonny, żeby kupowali Chińczycy produkty jakiejkolwiek firmy na świecie. Wyobraźcie sobie dowolną firmę na świecie. Każda z tych firm najbardziej chciałaby zaistnieć na rynku chińskim, bo jest on gigantyczny, a przede wszystkim posiada dużą klasę średnią. Co z tego, że Hindusów jest prawie więcej, znaczy teraz już jest chyba ich nawet więcej od Chińczyków, ale te liczby są porównywalne, jak jest nieporównywalnie biedniejszym społeczeństwem społeczeństwo w Indiach niż w Chinach. W Chinach klasa średnia dość mocno się rozbudowała, przez to mamy gigantyczną ilość ludzi, którzy są w stanie kupić nasz produkt. Od jakiegoś kosmetyku po elektronikę i analogicznie będzie z chińskimi kartami graficznymi. Chiński rynek jako państwo, jako, wiecie, taki rynek zbytu, same Chiny to jest praktycznie Europa, więc po co taka firma ma robić ekspansję na Europę? Ona najpierw będzie chciała podbić swój rodzimy rynek. Po pierwsze, będzie to tańsze, bo nie trzeba będzie eksportować tego, przewozić i ponosić kosztów tego, co finalnie i tak dźwignie koszt finalny, tak jakby końcowego produktu na półkach sklepowych w Europie. Najpierw takie rzeczy będą w Chinach się działy. Tak jak troszeczkę z chińskimi samochodami. One najpierw podbiły Chiny, by dopiero później gdzieś powoli zacząć ruszać na zachód.
A bardziej to ruszenie na zachód z chińskich firm nie wiąże się tyle co z chęcią jakiegoś gigantycznego zysku na rynkach zachodnich, ale bardziej z budowaniem prestiżu marki. Bo wiecie, Chińczycy, znaczy no ciężko mi tak się za nich wypowiadać, ale wszystko co europejskie przez bardzo długi czas w Azji, europejskie, amerykańskie, było gloryfikowane jako to lepsiejsze. Zresztą u nas też te amerykańskie rzeczy były tak gloryfikowane. No, dużo produktów to ciężko nie gloryfikować. No, karty graficzne ciężko powiedzieć, żeby jakiekolwiek były lepsze niż amerykańskie, ponieważ dostępne są tylko amerykańskie na chwilę obecną. W związku z tym, co zachodnie, to lepsze. I tak troszeczkę budowanie renomy na zachodzie też buduje swoją wewnętrzną renomę. Wiecie, taka chińska firma produkująca samochody będzie w stanie powiedzieć, ty popatrz, ale Hans z Düsseldorfu jeździ tym naszym, kurde, zapomniałem, jakimś Fuyangiem elektrycznym. To są bardzo dobre samochody, ja jakby z nich nie szydzę, ich chińska oferta jest naprawdę niesamowita. Ale no pytanie, czy to się właśnie spina wszystko biznesowo, czy nie jest tak typowo robione pod taki marketing na zasadzie zalejmy ich tanimi elektrykami, oni będą nimi jeździć i my dzięki temu też będziemy w stanie pokazać, że no hello, no ale w Europie u nas jeżdżą, nie? To ty, Xi Jinping, sobie też musisz kupić takiego elektryka. To teraz już nie jakieś Baware, Motore, wersie coś tam jest prestiżowe, czy jakie inne Rolls-Royce'y, ale nasze chińskie, bo popatrz, Europejczycy też tym jeżdżą, nie? Więc ty też to musisz kupić, nie? Nie myśl, nie masz o BMW, o jakiejś Audicy czy innej Tesli. Pomasz o naszym rodzimym samochodzie. Więc wydaje mi się, że to jest poniekąd taki budowanie prestiżu. Czy w przypadku kart graficznych będą postępować analogicznie? Być może, nie jestem tego pewny, natomiast pewny jestem tego, że długo potrwa, zanim nawet po opracowaniu takich kart graficznych, zanim one trafią na europejskie rynki. Tak jak powiedziałem, nawet jeżeli opracowaliby za 5 lat, to europejskie rynki zaczną one tak nieśmiało podbijać za lat 8, 9, 10, czy nawet być może nigdy, bo rynek chiński, czy też w ogóle azjatycki będzie tak bardzo chłonny, że nikomu się nie będzie chciało tych budżetowych kart z niską marżą wysyłać do Europy, tylko po to, żeby, wiecie, tam zarobić dosłownie kilka dzięgów na tym. No, chińskie plastikowe zabawki to co innego, bo koszt produkcji to 1 cent, a zarabiasz za to dolara, więc przebitkę masz kilka tysięcy procent. Na kartach graficznych, na elektronice w życiu takiej przebitki nie osiągniesz, bo sam wyprodukowanie chipu jest bardzo drogie. W związku z tym, przez to, że też sam rynek chiński jest, tak jak już to powtarzałem kilkukrotnie w tym filmie, zarąbiście chłonny. Oni tam mają masę produktów, które nawet w ogóle my na oczy nigdy nie widzieliśmy, związanych z PC-tami.
Bo wystarczają tylko i wyłącznie na tamten rynek. Nie opłaca się tego nikomu wtłaczać na rynek zachodni, który ma swoje przyzwyczajenia, nie opłaca się o ten rynek za bardzo walczyć, skoro masz miliard klientów, tam co ja mówię, 1,5 miliarda, no ale załóżmy miliard klientów u siebie w kraju, a drugi miliard masz po sąsiedzku w Indiach, wystarczy to przez Himalaje przerzucić i voilà, no jesteś w Indiach i masz drugi miliard ludzi, więc już masz 1/4 ludzkości w dwóch krajach i w sumie to po co ci więcej, nie? To jakby oni jak to kupią, to już jesteś zarobiony. Oczywiście możesz robić ekspansję na zachód, ale ona jest droga, ona już nie przynosi takich zysków, więc najpierw rozbudowujemy swoją potęgę lokalnie, a potem będziemy myśleć o zachodzie, bo oczywiście jeżeli rynek się nasyci, załóżmy chiński, hinduski i w ogóle azjatycki rynek chińskimi kartami graficznymi, tam co drugi będzie grał na tej karcie, albo 90% i tylko największe takie hipisi, nie, to nie hipisi, tylko czekaj, jak to się mówi o tych takich alternatywnym podejściu do mody, nie hipisi, dobra, nieistotne, wiecie, o kogo mi chodzi. Będą chcieli być oryginalni i będą grać na Nvidii, nie? I tam wszyscy, cała reszta będzie patrzeć na nich, masakra, co za typ, pewnie jest artystą, że gra akurat na takiej karcie. Wszyscy inni normalni grają na naszych rodzimych kartach graficznych. No dobra, jak już się wtedy to nasyci, to oczywiście, że w poszukiwaniu dalszych nowych klientów takie ekspansje będą następować, ale to jest bardzo, bardzo mozolny proces, dlatego z pewnością w tej dekadzie nie doczekamy chińskich kart graficznych na szeroką skalę w Europie. Powiedziałbym, że najwcześniej pierwsza połowa następnej dekady, czyli lata 30. drugiego milenium, być może nawet druga połowa lat 30., czyli za lat 10 dopiero coś takiego może nastąpić, pod warunkiem, że w ogóle te karty zostaną rozwinięte do odpowiedniego poziomu, bo samo zwolnienie sankcji, o którym Wam mówiłem jakiś czas temu, czyli uwolnienie znowu chińskiego rynku, ma na celu spowolnienie właśnie tego rozwoju, ma rozleniwić Chińczyków, pokazać im, właściwie to po co wy będziecie rozwijać swoje karty graficzne, kupcie sobie Nvidia, co wy tam, po co wam to, przecież to drogie jest. Nvidia dobra, kupcie se. Moim zdaniem ta polityka oczywiście to ma na myśli i to chyba nawet oficjalnie padło, że jakby obecna administracja doszła do wniosku, Nie zwalczajmy Chińczyków, bo to nic nie daje. Oni mają zbyt dużą, że tak powiem, zacięcie, zbyt dużą motywację, żeby nie dać się stłamsić technologicznie. To nie tak jak Rosjanie, jak się ich odcięło, to oni tam kuźwa procesory z przed 40 lat są w stanie wyprodukować i tyle. Chińczycy bardzo szybko zaczęli nadganiać tą technologię. Tam poziom determinacji jest gigantyczny. W związku z tym Stany Zjednoczone to zobaczyły i mówią, no nie, dobra, dobra, to oni i tak nas dogonią, to spowolnimy to z kolei uzależniając ich od siebie. No ale może być już na to za późno i ten rozwój będzie trwał. Czy z pożytkiem dla nas? Być może tak. Czy z pożytkiem, którego możemy się spodziewać w najbliższych latach? Myślę, że jak najbardziej nie. To jest rzecz, która będzie naprawdę w odległej perspektywie, o ile w ogóle będzie. Dobra, to by było na tyle. Taka pogadanka tak mnie zainspirowało, żeby o czymś takim sobie pogadać te newsy. No i co? Widzimy się jutro w kolejnym filmie. Dzięki wielkie. Do zobaczenia. Miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie. Cześć.